Zamieszkaj w wyjątkowej lokalizacji tuż przy Parku Śląskim w Chorzowie, przy ulicy Kaszubskiej 13. Odkryj nowoczesny styl życia w inwestycji Apartamenty przy Parku. To elegancki, czterokondygnacyjny budynek, w którym znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Budynek oferuje wyjątkowy komfort i przestrzeń, zaledwie kilka kroków od Parku Śląskiego. Na sprzedaż oferujemy mieszkanie na parterze o powierzchni prawie 70 m2. Nieruchomość składa się z dużego salonu, oddzielnej, funkcjonalnej kuchni, komfortowej sypialni oraz łazienki. Do Twojej dyspozycji jest także miejsce w garażu podziemnym lub miejsce postojowe przed budynkiem gwarantowane dla każdego mieszkania. Apartamenty oddajemy w stanie deweloperskim, z ogrzewaniem centralnej kotłowni gazowej, co daje Ci pełną swobodę w projektowaniu wnętrza zgodnie z Twoimi marzeniami. Zapraszam do kontaktu w celu uzyskania szczegółowych informacji. Michał Szkudlarek, Geltak Nieruchomości.